Zadanie szesnaste, matura dwa tysiące siedemnaście, poziom podstawowy, sierpień. Dany jest trójkąt równoboczny, którego pole jest równe sześć pierwiastków z trzech. Bok tego trójkąta ma długość. Trójkąt równoboczny. Jego pole wyrażamy wzorem, no oczywiście jak na trójkąt, ale jest też drugi wzór pod tytułem a kwadrat pierwiastków z trzech na cztery. A my wiemy, że to pole to jest dokładnie sześć pierwiastków z trzech. My szukamy boku tego trójkąta, no to mamy równanie, wymarzymy sobie to pole tutaj, hop, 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 sobie internet tutaj spał <laughs> spokojnie i nikt przekleństwa na mnie nie rzucał. I mamy razy cztery, czyli a kwadrat pierwiastków z trzech jest równe dwadzieścia cztery pierwiastki z trzech. Tutaj widać, że ładnie można to by było podzielić przez pierwiastek z trzech, czyli to się redukuje. Wychodzi na to, że mamy a kwadrat to jest dwadzieścia cztery. Czyli musimy to jeszcze spierwiastkować, czyli a to będzie pierwiastek z dwudziestu czterech. Oczywiście też jest i druga opcja minus dwadzieścia cztery, pierwiastek z minus dwudziestu czterech, ale no mówimy o trójkącie, no to bok nie może być ujemny, no to ciach. Rozkładamy sobie te dwadzieścia cztery na czynniki, żeby nie było. Mamy dwanaście, dwa, sześć, trzy, dwa <laughs> i dwa i jeden, czyli w takim razie mamy jedną parę, czyli to będzie dokładnie to samo co dwa pierwiastki z sześciu. Patrzymy na odpowiedzi, no i to jest odpowiedź C.